Audycja 5 minut dla sadownika i rolnika w Radiu Leliwa. W każdy wtorek o 12:30 oraz w sobotę o 7:30. Zaprasza Dariusz Ziarko. Sponsorem audycji jest PROCAM Polska.
Dzień dobry, z tej strony Dariusz Ziarko. Witam Państwa w audycji, w której poruszymy temat zabiegów okołokwitnieniowych. Moim gościem jest doradca terenowy firmy ICB Pharma, Ewa Bałazińska.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Skupimy się na tematyce zwalczania szkodników jeszcze przed kwitnieniem, a w dalszej części poświęcimy uwagę poprawę zapylenia kwiatów. Co możesz zaproponować, aby skutecznie zwalczyć szkodniki przed kwitnieniem?
Z naszego portfolio proponuję preparat Siltac. Jest to produkt do zwalczania szkodników metodą fizyczną. Oznacza to, że po aplikacji związki polimerowe zawarte w Siltacu tworzą na ciele owada przestrzenną sieć. Niejako fizycznie zakleszczamy szkodnika i szybko go uśmiercamy. Preparat Siltac nie zawiera substancji aktywnej i może być stosowany przez cały okres wegetacji. Ale w tym okresie przedkwitnieniowym ważne jest, aby skutecznie zwalczyć szkodniki, szczególnie te, które są odporne na substancje aktywne. I preparat Siltac nam właśnie to zapewnia. Siltac jest szczególnie doceniany, gdy trzeba eliminować formy odporne na insektycydy, a teraz jest to szczególnie ważne, gdy lista tych insektycydów się kurczy. Preparat Siltac stosujemy w ciągu dnia, w ciągu suchej pogody, aby ciecz szybko wyschła na powierzchni liścia.
W jakiej fazie mamy teraz jabłonie? Czy można zastosować Siltac? Z czym go pomieszamy?
Teraz mamy fazę różowego pąka. Jest to odpowiedni moment, aby wyeliminować mszyce, przędziorki, pordzewiacze. Siltac jest też stosowany w zwalczaniu miodówki gruszowej i tu jest bardzo doceniany. Oczywiście stosowany jest w każdym typie upraw na wszystkie drobne szkodniki, również na mączliki i larwy miseczników. Jeżeli chodzi o stosowanie, to możemy go zastosować solo lub w mieszaninie. Jeżeli stosujemy sam Siltac, to dawka dla upraw sadowniczych 0,1 do 0,15%. Oznacza to, że na każde 100 litrów wody dodajemy 100 ml do 150 ml preparatu.
Lada moment pojawi się kwitnienie. Jak można poprawnie poprawić zapylenie w roślinach sadowniczych?
Najłatwiejszym sposobem na poprawę zapylenia jest zwabienie owadów do sadu czy plantacji. Z naszego portfolio proponujemy Biopolin. Jest to atraktant dla owadów zapylających. Działa on wabiąco na wszystkie owady zapylające, na pszczołę miodną, murarkę czy trzmiela. Aby zapewnić optymalne zapylenie kwiatów, owad musi kilkukrotnie odwiedzić dany kwiat. Biopolin działa aktywizująco na owady zapylające i sprawia, że każdy kwiat jest odpowiednio zapylony. Dzięki temu wykształcają się nasiona, a to z kolei warunkuje dobry kształt owocu.
Co wyróżnia Biopolin?
Nasze produkty są zawsze formułowane w oparciu o technologie, które powstają w naszych laboratoriach. W przypadku Biopolin technologia powolnego uwalniania atraktantów jest tym, co wyróżnia go spośród innych preparatów na rynku.
Technologia powolnego uwalniania atraktantów oznacza, że wystarczy wykonanie jednego zabiegu, aby ten efekt przywabiania owadów i aktywizacji ich pracy trwał przez cały okres kwitnienia, czyli przynajmniej przez 2 tygodnie. Jeżeli po wykonanym zabiegu spadnie deszcz, to musimy ponowić oprysk biopolinem. Natomiast ten efekt przywabiania, ponieważ trwa 14, nawet czasem do 21 dni, wystarcza on, aby przez cały okres kwitnienia zapewnić sobie odpowiedni oblot pszczół.
W okresie kwitnienia wykonujemy również zabiegi agrotechniczne. Czy Biopolin można użyć w tej mieszaninie?
W okresie kwitnienia bardzo ważne jest stosowanie fungicydów, ponieważ to jest newralgiczny okres i z racji mieszalności możemy Biopolin zastosować właśnie w mieszaninie z fungicydem. Proszę pamiętać, aby biopolinu nie stosować z insektycydem, gdyż zwabimy sobie pszczoły i jednocześnie możemy doprowadzić do ich uśmiercenia.
Przypomnę, że dzisiejszym gościem była Ewa Bałazińska, doradca terenowy ICB Pharma.
Dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia wkrótce.
Żegna się z Państwem Dariusz Ziarko. Do usłyszenia za tydzień o tej samej porze.
Sponsorem audycji jest PROCAM Polska. Audycja 5 minut dla sadownika i rolnika w Radiu Leliwa. W każdy wtorek o 12:30 oraz w sobotę o 7:30.